Cześć! Dzisiejszy film dotyczy nadawania dostępów do Google Tag Managera. Logujemy się na tagmanager.google.com. W pierwszym widoku powinniśmy zobaczyć nasze konto. Przechodzimy do kontenera albo do ustawień konta. Możemy to zrobić, klikając tutaj w link naszej domeny albo nazwy kontenera. Po zalogowaniu się okna przechodzimy na administrację, zarządzanie użytkownikami z poziomu konta. W tym miejscu klikamy plusik, dodaj użytkownika. Podam przykładowy adres adrian@int.pl. Zaznaczam rolę i zapraszam użytkownika. To tyle. To samo możemy zrobić z nieco innego poziomu, przechodząc bezpośrednio w koło zębate przy ustawieniach konta. I jesteśmy z powrotem w administracji, zarządzaniu użytkownikami i tutaj też plusik, dodajemy użytkownika. Dzięki.